Karol Nawrocki prezydentem Polski. Jedna strona Polski jest w ekstazie, druga z kolei można powiedzieć, że zachowuje się tak jak bokser po ciężkim nokaucie. Jakie lata przed nami, jakim prezydentem będzie Karol Nawrocki? O tym dzisiaj porozmawiamy w programie Jest Temat. Zapraszam, Piotr Nowak. A wraz ze mną profesor Jarosław Flis, socjolog z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, co o współczesnej Polsce mówi nam fakt, że postać tak wyrazista, kontrowersyjna, z tak pogmatwanym życiorysem jak Karol Nawrocki została prezydentem Polski?
To znaczy to, że jest taki stan rozemocjonowania w Polsce, to oczywiście jak zawsze każda choroba ma kilka przyczyn. Jedną z tych przyczyn jest klątwa trzeciej RP w postaci wyborów prezydenckich odbywających się w innym cyklu niż wybory parlamentarne. No wiemy, że gdyby wybory były 2 lata temu albo rok temu nawet jeszcze, to kandydat Prawa i Sprawiedliwości przegrałby je z przytupem. No a jak się odbywają w połowie kadencji parlamentu, to tutaj wystarczy parę błędów obozu rządzącego, których zresztą nie było mało, żeby nawet robiąc kolosalne błędy w samej kandydaturze i w ogóle w prowadzeniu kampanii, które przecież też były jednoznaczne w trakcie kampanii, żeby i tak się udało wygrać. No to bywają czasami takie pojedynki na słabości, kto ma ich więcej. Także to nie był, ta kampania wyborcza nie była majstersztykiem po obydwu stronach. Była dość generalnie rzecz biorąc wątpliwym widowiskiem to, co widzieliśmy, no ale niestety jak musimy wybrać, remisu nie przewidziano, nie było takiej opcji, żeby obydwoje kandydaci je przegrali, choć być może wielu wyborców tak właśnie myśli, to znaczy jak spojrzymy na wyniki pierwszej tury, to więcej wyborców nie chciało mieć za prezydenta ani Nawrockiego, ani Trzaskowskiego, niż wskazało któregokolwiek z nich, no bo 40% głosów padło na innych kandydatów. Nigdy jeszcze tak nie było w polskich wyborach prezydenckich, żeby łączny wynik pozostałych kandydatów był większy niż suma dwóch kandydatów najlepszych w tych wyborach. No i to jest jeden z tych problemów. No na pewno też jest tak, że długofalowe strategie, to trochę ta sytuacja wynika z długofalowych strategii liderów politycznych, którzy robili wszystko, żeby przekonać, że ten drugi absolutnie, ta druga partia absolutnie nie nadaje się do rządzenia. No i każdemu z nich udało się przekonać 2/3 Polaków. No, znaczy to jest tak, że 1/3 Polaków oczywiście akceptuje jedną albo drugą stronę, ale 1/3 Polaków nie akceptuje ani jednej, ani drugiej. I to jest teraz ten problem, że oczywiście 1/3 Polaków jest w euforii, 1/3 jest w głębokiej depresji, no a 1/3 ma mieszane uczucia w różnej tam skali. No a co się będzie dalej działo, to jest zupełnie nie wiadomo. Widzieliśmy, że cały szereg takich przykładów osób o podobnym statusie, to ktoś zwrócił uwagę, jak Karol Nawrocki, jak na przykład Marian Banaś, a też sporty walki, brak bezpośredniego zaangażowania w politykę. No i wiemy też, że to się nie skończyło z takim oczywistym wynikiem. Też cały szereg kontrowersji osobistych, tak, dotyczących działalności, niektóre nawet z podobnej branży. To wszystko miało swoje konsekwencje, dalece nieoczywiste. To pyta, oczywiście jest to wielki kubeł zimnej wody dla obozu rządzącego, który przez półtora roku mówił: słuchajcie, spokojnie, spokojnie, nie ma co teraz się wysilać, nie ma co się starać, zaczekamy, aż wygramy wybory prezydenckie i wtedy to się weźmiemy do roboty. No, teraz wygląda na to, że trzeba się brać do roboty także po przegranych wyborach prezydenckich i zobaczymy, czy to ogarną. To nie jest wcale oczywiste, że tak się będzie działo. Na pewno ta lekcja, która jest najważniejsza w tych wyborach, podobnie jak z wyborów 2023 roku, że rządzący nie powinni atakować opozycji. Aż nie do walki z opozycją wybrali Polacy i w ogóle wyborcy wybierają rządzących, tylko do walki z problemami. A opozycja oczywiście ma walczyć z politykami, no bo co ma innego robić, jak jest w opozycji? No nie może walczyć z problemami, jak ich nie może rozwiązać. No więc musi najpierw usunąć rządzących, no ale jak później zostaje u władzy, no to musi zapomnieć o tym, że walczyła z rządzącymi. A musi to odłożyć na bok.
Panie profesorze, ja wejdę panu teraz słowo, ale przecież przez całą kadencję Prawa i Sprawiedliwości, przez czas rządów tego ugrupowania, mieliśmy intensywne ataki na głównych polityków Koalicji Obywatelskiej, na Donalda Tuska, na Sikorskiego, na Trzaskowskiego. Czy może to jest tak, że to tylko jednej stronie się nie opłaca politycznie atakować przeciwnika?
No ale przecież te ataki nic nie przyniosły. Obóz rządzący stracił władzę, pomimo wszystkich Fildeutsche i wszystkich innych tego typu rzeczy. I teraz nawet jest śmiesznie, bo widać, że nawet bez telewizji Jacka Kurskiego bez problemu sobie daje radę z wygrywaniem wyborów, więc być może wcześniejsze wybory wygrywał pomimo Jacka Kurskiego, a nie dzięki niemu. Także nie, to po prostu nie jest kwestia pytania, która strona, tylko czy akurat jest u władzy, czy jest w opozycji. Po prostu rządzący nie mogą wychodzić z założenia słuchać wycie znakomicie i podgrzewać, w szczególności traktować z góry swoich przeciwników. No, Prawo i Sprawiedliwość też było przekonane, że to, że jest po stronie liczniejszej, czyli po stronie ludu, niż liczniejszej niż Patrycja, to, że ma wszystkie narzędzia władzy, że nie ma skrupułów w wykorzystaniu wszystkich możliwych trików i że właśnie będzie nieustająco pokazywać Fildeutsche i przekonywać, że Donald Tusk to jest niemiecki agent, że to się i tak nie skończy tym, że Donald Tusk został premierem. Więc to wydaje mi się, że to nie jest problem. Myślę, że te wszystkie ataki Prawa i Sprawiedliwości nie przyniosłyby żadnego rezultatu, gdyby strategia Koalicji Obywatelskiej i jej kandydata była odrobinę inna, chociaż to wszyscy w zasadzie się wiele osób to podnosiło wcześniej. Jak się przeczyta analizy, dlaczego Dlaczego Rafał Trzaskowski przegrał wybory 2020 roku, no to tam jest mnóstwo wskazówek, których nikt w ogóle nie wziął sobie do serca. Raczej była zwracanie uwagi na tych wszystkich, którzy bardziej by chcieli docisnąć jeszcze ostrzej, jeszcze zmobilizować, jeszcze bardziej spolaryzować, podnieść takie postulaty, które naszych skrzydłowych kręcą, nawet jeśli wiemy, że zrażają wyborców umiarkowanych. Także no to nie jest tak, że ta porażka była nieuchronna, a ta porażka obozu rządzącego jest na własne życzenie. To znaczy, że zrobiono bardzo wiele wysiłków, włożono bardzo wiele wysiłku, żeby przegrać. Nawet jak druga strona włożyła całkiem spory wysiłek, no bo jednak te wszystkie trupy w szafie, które miał Karol Nawrocki, to nie były jego atuty. One się poniekąd stały atutami w momencie, w którym w obliczu tych wszystkich trupów wypadających z szafy, no druga strona utwierdziła się w swojej strategii, to znaczy trzeba walczyć, wskazywać błędy przeciwnika, chociaż wiemy na przykładzie Trumpa, że kandydat antyestablishmentowy, jeśli jest atakowany przez establishment, to tak naprawdę wcale na tym nie traci. To tak naprawdę wyborcy antyestablishmentowi są przekonani, że patrzcie, boją się go. No, to znaczy jest groźny.
No nawet któryś z amerykańskich badaczy uknął taki termin antykruchości, czyli właśnie odporności na ataki. Panie profesorze, a czy wydaje się panu, że Karol Nawrocki będzie wzbudzał jeszcze silniejszy opór społeczny tej niechętnej sobie części społeczeństwa niż Andrzej Duda? Czy będzie to prezydent o najniższym stopniu legitymizacji społecznej po 1989 roku?
No to zależy, jak będzie się zachowywał w tej swojej roli. Wiemy, że to wcale nie jest oczywiste. Do tej pory oczywiście ta obywatelskość tego kandydata była no, raczej lekką drwiną. Tak to wyglądało, ponieważ on nie mówił niczego, czego by nie powiedział Czarnek czy Tarczyński. Natomiast no, wiemy, że też ludzie potrafią się dostosować do różnych przypadków. Przecież wiemy, że Andrzej Duda w kampanii wyborczej no, był w zasadzie do rany przyłóż. No, jeszcze przed wyborami parlamentarnymi wysyłał po swoim zwycięstwie list do czytelników Gazety Wyborczej zapowiadający to, jak to tam będzie spolegliwy i troszczył się o wspólnotę, a później nie reagował, kiedy jego partia przyjmowała przekaz i prezes Kaczyński, że słychać wycie znakomicie. No i w zasadzie podpisywał również te wszystkie rzeczy, które uchwalano. Niektórych nie podpisywał i to chwała za to, bo w paru miejscach już partia rządząca była tak rozochocona, że już naprawdę przekraczało to wszystkie granice, tak jak w sprawie RIO czy ordynacji wyborczej do Parlamentu Europejskiego. Natomiast no, wiemy, że tutaj te różnice pomiędzy tym, co się zapowiada w kampanii wyborczej, a tym, co się dzieje, no mogą być spore. No więc być może tu będzie taka inna zmiana, to znaczy, że Andrzej Duda został prezydentem jako idealny zięć i kandydat soft PiSu, kandydat przemiany PiSu, a później się okazało, że przemiana jest, ale w drugą stronę. No być może teraz będzie tak, że Karol Nawrocki wygrywa jako kandydat najtwardszy kandydat PiSu, a później się okaże, że będzie się tak zachował jak Marian Banaś teraz, co do którego no, w zasadzie koalicja rządząca nie ma mu nic do zarzucenia. No, poza tym, że ewentualnie odpalenie raportów w ostatnim tygodniu przed kampanią też raczej było niedźwiedzią przysługą, ale chyba jednak to nie był taki czysty sabotaż, tylko taka właśnie też chęć zemsty za wszystko to, co Marian Banaś doznał od poprzedniego obozu rządzącego.
To jest bardzo ciekawa analogia z Marianem Banasiem. Bardzo ciekawe jest to, czy faktycznie też będziemy obserwować dediabolizację Karola Nawrockiego. Jeszcze a propos obecnego szefa Najwyższej Izby Kontroli, być może mamy tu jeszcze jedną analogię, a mianowicie taką, że przecież Marian Banaś na pewnym etapie swojej działalności publicznej wypowiedział posłuszeństwo Jarosławowi Kaczyńskiemu. Czy również w przypadku Karola Nawrockiego jest taka możliwość, że będzie realizował swoją politykę niezależną od prezesa Nowogrodzkiej?
Do tego nie wiemy. Wiemy, że w zasadzie w kampanii wyborczej na koniec to w zasadzie zapisał się do Konfederacji i być może będzie z tej strony kuszony wśród tych wszystkich, którzy by chcieli złożyć do grobu tam zakon PC i wszystkie te zasoby i przenieść te wszystkie zasoby, które mają jakąś wartość do nowego projektu, do tej nowej prawicy, nowej nadziei i ruchu narodowego. No, tak przynajmniej można wnosić z różnych tych gestów, że jest to kandydat, który jest znacznie bliższy także mentalnie tamtemu ugrupowaniu. Ale to wszystko, o tym wszystkim się przekonamy, bo wiemy też, że inwestowanie w Konfederację może budzić wątpliwości. To jest jednak najbardziej krucha formacja na polskiej scenie politycznej. W poprzedniej kadencji w rozłamie straciła 1/4 swojego klubu parlamentarnego, reprezentacji parlamentarnej. To mniej więcej tak jakby z PiS-u odeszło 60 osób, <laughs> chociaż to były tylko 3. W tej też już przeżyła jeden rozłam i ma z tym problem, że jeden z rozpoznawalnych liderów kandydował przecież osobno i też są tam różne napięcia. Także no tutaj musimy poczekać, to będzie też trochę zależeć od tego, jak na to wszystko zareaguje z jednej strony obóz rządzący, czy jakoś się dojdzie, wyciągnie jakieś wnioski z tego, czy będzie jeszcze uważał, że jeszcze więcej tego samego jest potrzebne, jak bardzo się rozochoci Prawo i Sprawiedliwość. No wiemy, że część liderów Konfederacji, na czele z Krzysztofem Bosakiem, no to ma dość niebanalne kontakty z doświadczenia z byciem koalicjantem Prawa i Sprawiedliwości i wiemy też, że samo Prawo i Sprawiedliwość jest potężnie podzielone, teraz może być oczywiście zjednoczone sukcesem, ale pytanie, co będzie dalej. Sprawa przywództwa w partii przecież dalej nie jest rozstrzygnięta, nawet jeśli ta kontrowersyjna decyzja prezesa, żeby wystawić kogoś z taką hipoteką, no, skończyła się sukcesem, choć przecież niewiele brakowało, żeby skończyła się potężną wpadką. No, tak jak patrzymy na w zasadzie ostatni tydzień zadecydował. A jeszcze na tydzień wszystko wyglądało, trend był zupełnie inny, ale dopiero wejście Donalda Tuska, wejście z zupełnie absurdalnych, już niepotrzebnych ataków Onetów, przeciwskutecznych, wejście ABW w całą tą sprawę, to wszystko potwierdziło narrację Prawa i Sprawiedliwości, którą ona chciała przekonać Konfederację, żeby głosowała za ich kandydatem, a nie w drugą stronę. I ta odsiecz <laughs> ze strony różnych sił w obozie niechętnym Karolowi Nawrockiemu przyszła w ostatniej chwili. To tak jest, się pojawiło. No i teraz wszyscy są przekonani, że to jest kwestia geniuszu, chociaż to tak naprawdę oczywiście mogło się potoczyć zupełnie, zupełnie inaczej.
Jak pan ocenia, czy PiS ery Karola Nawrockiego w Pałacu Prezydenckim będzie partią trochę inną niż ten PiS, który pamiętaliśmy z końcówki ubiegłej dekady, z początku tej dekady, czyli już nie będzie partią tak socjalną, a bardziej partią radykalną, nacjonalistyczną, zbliżoną jakoś w retoryce do partii republikańskiej czasów Donalda Trumpa, rywalizującą na radykalizm z Konfederacją?
To zobaczymy, jak się ułożą te relacje. Na pewno jest tak, że ten nurt socjalny w Polsce ma trochę mniejszą teraz siłę przyciągania, no bo im jest bogatsze społeczeństwo, tym jest to mniej potrzebne. Transfery socjalne, inne potrzeby wchodzą w grę, ale tak naprawdę wiemy też, że polskie finanse są w zupełnie innej sytuacji niż w czasach, gdy Prawo i Sprawiedliwość obejmowało władzę. Nie wiemy, jak będzie dalej z rozwojem gospodarczym, nie wiemy, co będzie z kryzysem u naszych sąsiadów, czy to ekonomicznym w Niemczech, czy nie wiemy, co się zdarzy na Ukrainie. To wcale już nie będą takie gładkie i przyjemne rządy kiedykolwiek. Nie wiadomo zresztą w ogóle, czy do tego dojdzie. To też jest dzielenie skóry na niedźwiedziu, jak w polityce zawsze. Przekonanie, że idziemy po nieuchronne zwycięstwo, jest jego największym wrogiem. Także Prawo i Sprawiedliwość i Konfederacja, które już teraz w zasadzie mogłyby dzielić ministerstwa po 2027 roku, no też mogą się jeszcze mocno zdziwić. Są tu jeszcze inni gracze, którzy mogą wchodzić. Są na przykład wszyscy samorządowcy, jest 1600 burmistrzów i wójtów, którzy nie będą mogli w 2029 roku startować w wyborach, jak się nic się nie zmieni. Ja nie sądzę, żeby Karol Nawrocki podpisał ustawę likwidującą dwukadencyjność. Ten temat jest w ogóle likwidacji dwukadencyjności jest zamknięty już teraz, więc myślę, że przez najbliższe 2 lata burmistrzowie i wójtowie będą się zastanawiać, czy nie będą stworzyć, czy to oni nie mogliby być języczkiem uwagi, który wywraca stolik, skoro Konfederacja już teraz jest tak bardzo zbratana z Prawem i Sprawiedliwością i już przebiera nogami do władzy. Także to jeszcze przez te 2,5 roku naprawdę może się dużo wydarzyć i wydaje mi się, że wszyscy ci, którzy już teraz się ustawiają w roli zwycięzców. Ja bym raczej powiedział, że to oni mają problem niż ich przeciwnicy.
A jak pan ocenia potencjał Konfederacji? Bo badania pokazują, że ta partia skonsumowała w ciągu ostatnich 5 lat w porównaniu z poprzednimi wyborami prezydenckimi część elektoratu Prawa i Sprawiedliwości. Czy w 2027, kiedy planowo odbędą się te wybory parlamentarne, Konfederacja po tych wyborach może być kimś więcej niż junior partnerem PiSu w rządzie? Na przykład premier Bosak, to realna wizja?
Jeśli tak, no to oczywiście jest możliwe, ale też pamiętajmy o tym, że partia Szymona Hołowni, Polska 2050, w rok po wyborach prezydenckich miała też kilkanaście procent, wyprzedziła Platformę jako główna partia opozycyjna. No wiemy, jak to się skończyło. Także to też nie jest, to też może być problemem. Jeśli spojrzymy na przykład na poziom radnych powiatowych, a to jest takie miejsce, gdzie się wykluwa klasa polityczna w Polsce, przynajmniej te drugie szeregi i tak dalej, no to jest tak, że Prawo i Sprawiedliwość ma ponad 2000 radnych powiatowych, a Konfederacja wprowadziła ich 5 i to chyba tylko dzięki sojuszowi z bezpartyjnymi samorządowcami. I to pokazuje różnicę w potencjale. Wiemy, że także w Parlamencie Europejskim nawet nie byli w stanie wybrać jednego klubu, więc to jest trochę to sklejenie pomiędzy anarcholiberałami a ruchem narodowym z dopływem tych zawiedzionych wyborców szukających nowego PiSu i to właśnie raczej takiego antysocjalnego, którzy już są źli na to, co Konfederaci nazywali kościółkowymi socjalistami. No to nie stworzy też takiej mieszanki, która będzie to wchodziło wszystko gładko w tych wyborach, no bo prawda jest taka, że retoryka taka nacjonalistyczna i tak dalej, no to świetnie i wolnorynkowa, świetnie gra, jak się jest w opozycji. No ale później jak trzeba zacząć rządzić, to wychodzi to zupełnie, zupełnie inaczej. Trzeba spiąć budżet, trzeba się nastawić na to, co się będzie działo, jak zareagują przeciwnicy, bo to nie jest wewnętrzny przeciwnik w wyborach, który po zwycięstwie po prostu będzie siedział cicho i nie będzie miał nic do zrobienia. Tylko no to jest tak, jak że Trumpowi też było łatwiej pokonać demokratów w wyborach, niż pokonać Chińczyków w wojnie celnej, czy Europejczyków, czy nawet wpłynąć na to, co myślą Kanadyjczycy na temat sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi. No widzimy, że raczej po objęciu władzy to jest raczej słoń w składzie porcelany i jego notowania są najgorsze ze wszystkich prezydentów, którzy, jak pamięć sięga, no tam chyba do Trumana, nawet jest ostatni był, któremu szło tak źle. Także to też się tak łatwo mówi. Do tego czasu będą wybory prezydenckie w Stanach, że przecież znaczy no nie do końca znaczy te połówkowe wybory będą w Stanach, prezydenckich nie będzie.
No, będzie kampania już trwała w najlepsze.
Tak, ale przed następnymi wyborami prezydenckimi będą wybory prezydenckie w Stanach. I wtedy zobaczymy, co się będzie działo, czy skandowanie Donald Trump, Donald Trump będzie podejmowane z takim entuzjazmem przez polityków Prawa i Sprawiedliwości i tak samo też Konfederacji. A więc to widać na razie, że te wszystkie rzeczy, które były tam w programie Trumpa, do uczynienia w Ameryki wielką, znów wielką, to jest znacznie trudniejsze niż zapowiadanie tego i na razie no, Stany Zjednoczone mają więcej kłopotów z powodu Trumpa niż korzyści. Jak to się przełoży dalej, zobaczymy. No, na razie wiemy, że jest to ciąg raczej chaotycznych ruchów, więc zobaczymy też, co będzie robił Karol Nawrocki, jak się będą układać jego relacje z obozem. Wiemy na przykładzie wcześniejszych prezydentów, że jest tam kilka rodzajów reakcji na objęcie tego urzędu. Można właśnie być królem chaosu, można się w ogóle wycofać z tego wszystkiego i udać się do takiej mentalnej spały, jeździć po kraju i dać się serdecznie witać. To w różnych miejscach. No, a można też próbować koordynować działania z liderami opozycji, tak jak to robił Aleksander Kwaśniewski przeciwko rządowi AWS-u w trakcie drugiej swojej pierwszej, znaczy no, na przełomie pierwszej i drugiej kadencji. Także tego zupełnie nie wiemy. Wiemy też, że jeśli chodzi o kampanię, no to przecież Karol Nawrocki w tej kampanii jakoś specjalnie nie błysnął. Tak naprawdę całą kampanię zaciskano zęby, żeby nie było jeszcze większych wpadek niż te, które miał. No to, że druga strona przebiła swoją głupotą to wszystko, te wszystkie problemy, które miał Karol Nawrocki i Prawo i Sprawiedliwość, no to naprawdę nie czyni z niego jakiegoś superbohatera.
Panie profesorze, mam jeszcze pytanie o Donalda Tuska i Konfederację, bo dla obecnej władzy wysokie poparcie dla Konfederacji jest realnym problemem, bo w kontekście kolejnych wyborów mamy partię, której zdolność koalicyjna jest raczej zerowa tutaj z obozem Tuska. Czy w związku z tym widzi pan miejsce na powstanie nowego startupu politycznego, takiego jak kiedyś założył Palikot, później Szymon Hołownia, Nowoczesna jeszcze wcześniej, do wyborów w 2027 roku, po to, żeby wytworzyć potencjalnego koalicjanta dla obozu Tuska, bo wiadomo, że Konfederacja raczej nim nie będzie, żeby rozbić Konfederację i wejść w sojusz właśnie z obecną władzą.
To nie jest łatwe, na przykładzie też strategii Trzaskowskiego, jeśli się inwestowało przez 10 lat w przechył na lewo z przekonaniem, że to trochę się łagodzi ten przechył socjalny w przewagi PiSu, a przechył obyczajowy pozwala podbierać wyborców lewicy, która przez ten czas przecież słabła, to nie jest łatwo zrobić zwrot w drugą stronę. No takim potencjalnym sojusznikiem może być ten ruch samorządowy, to znaczy, żeby zastąpić starą Platformę, czy jakoś w sojuszu z PSL-em, nowa Trzecia Droga.
To jest teoretycznie możliwa właśnie w takim duchu bezpartyjnych samorządowców, chociaż ta karta była już też zagrana i widzieliśmy, że wtedy niespecjalnie chwyciła. Nie jest łatwo to zrobić jeszcze raz. Ta nazwa była nośna, ale się okazało, że okoliczności są mniej temu sprzyjające. No ale teraz te okoliczności będą zupełnie, zupełnie inne, więc teoretycznie w tym miejscu, które jest gdzieś pomiędzy Platformą a Konfederacją, czyli takie umiarkowanie konserwatywne ugrupowanie, to czym mógł się stać Hołownia, ale trochę przespał swój czas. Prawda, że w tym miejscu teoretycznie może coś takiego się pojawić dla tych wyborców, którzy Konfederacji, którzy po prostu szczerze nie lubią Prawa i Sprawiedliwości. To widzieliśmy, czy oni teraz polubili Nawrockiego, no to no może tak, może to jest jednorazowo, zwłaszcza po jego tej deklaracji, że w zasadzie jest konfederatą i że wszystkie postulaty się podpisuje z marszu, co szkodzi zresztą obiecać, jak to wiadomo. Natomiast to, czy rzeczywiście wtedy, kiedy Prawo i Sprawiedliwość już ze swoimi sztandarami, z jakimś kandydatem na premiera, ciekawe kto nim będzie, będzie szło do wyborów, no to nie wiemy, co się wtedy stanie. Czy jeszcze raz Konfederacja prześpi ten swój moral, czy prześpi, no straci to tę nadzieję, to widzieliśmy latem 2023 roku, kiedy się nagle okazało, że to czy chcemy usunąć rząd PiS, czy nie usunąć, to jest jeden z kluczowych kryteriów. Więc trochę też zależy od tego, jak przez te lata będzie funkcjonował na przykład Nawrocki jako prezydent. Czy to tak, to nie jest takie oczywiste, że prezydent ma fantastyczną rolę, z której wszyscy go będą podziwiać. To wszystko działa dobrze wtedy, kiedy prezydent jest z tego samego obozu, którzy rządzący, ale na przykład przypadek Lecha Kaczyńskiego za rządów Donalda Tuska w latach 2007-2010, no to nie było pasmo sukcesów. To była sytuacja, w której jego notowania były gorsze niż notowania premiera. Oczywiście była inna sytuacja, też inaczej działał rząd Donalda Tuska, no ale nie wiemy, co się teraz może zdarzyć, jeśli będzie przesilenie, co się tutaj stanie, czy Donald Tusk się utrzyma na stanowisku, czy jednak dojdzie do wniosku, że już czas na zmianę, że jednak lepiej odejść w takiej sytuacji, dać komuś innemu szansę, żeby pociągnął ten wózek. No wiemy przecież, że w 2015 roku niewiele brakowało tak naprawdę do tego, żeby Platforma się utrzymała u władzy, że jak się spojrzeć dzisiaj na sondaże, no porówna to, co się tam działo, to gdyby nie klęska, gdyby nie to przekleństwo wyborów prezydenckich 2015 roku, to Ewa Kopacz jako premier była na całkiem dobrej ścieżce do tego, żeby się utrzymać u władzy na trzecią kadencję i tuż przed wyborami, jeszcze do czasu wyborów prezydenckich, już wyszła na prowadzenie względem Prawa i Sprawiedliwości, a jej oceny rządu szły raczej w górę niż w dół w tym czasie w stosunku także do oceny rządów Donalda Tuska wcześniej. Także trochę mamy takie zjawisko pewności wstecznej, że to, co się tam wydarzyło, to się musiało wydarzyć, bo taka była logika. Nie, to znaczy były oczywiście okoliczności, które pewne rzeczy ułatwiały, ale o wszystkim też decydowały błędy ludzkie i słabości bardziej kandydatów niż jakieś genialne plany.
W tym miejscu postawimy kropkę. Profesor Jarosław Flis, socjolog z Uniwersytetu Jagiellońskiego, był moim i Państwa gościem. Panie profesorze, dziękuję za rozmowę w tym okresie niezwykle dla Pana gorącym. Jest Pan jednym z najbardziej rozchwytywanych w tej chwili ludzi w tym kraju, dlatego też szczególnie dziękuję serdecznie.